Jakość, solidność, doświadczenie to motto firmy Domino Spółka Jawna, która od ponad 30 lat jest wiodącym producentem i dystrybutorem okuć stolarki otworowej i akcesoriów meblowych w Polsce. W ofercie firmy wyróżnić można m.in. klamki, wizjery, zawiasy, zamki, gałki czy odbojniki. W ofercie posiadamy ponad 1 milion produktów dostępnych od ręki, które magazynowane są w 4 halach o łącznej powierzchni 10 tysięcy metrów kwadratowych. W ostatnim dziesięcioleciu firma zanotowała dynamiczny wzrost i wysunęła się na pozycję lidera branży. Świadczyć o tym mogą liczne wyróżnienia spółki, między innymi coroczne zaliczenie do elitarnego grona gazeli biznesu przez dziennik Puls Biznesu, grona najlepszych firm rodzinnych w Polsce przez tygodnik Newsweek oraz wielu innych nagród. Ściśle współpracująca ze sobą grupa blisko 100 pracowników codziennie kilkukrotnie sprawdza oraz przygotowuje towar przed ostateczną wysyłką do klienta. Wszystkie wyroby tworzące ofertę firmy są dopuszczone do stosowania w budownictwie oraz objęte 5-letnią gwarancją. Domino skutecznie konkuruje wewnątrz branży, szczególnie poprzez fachowość w procesie przygotowania towaru, terminowości odnośnie procesu jego dystrybucji oraz serwisu sprzedażowego i posprzedażowego, który wyróżnia nas na tle konkurencji. Realizujemy kilkaset zamówień w ciągu dnia, których dostawę zapewnia nam nasz partner logistyczny, firma DB Schenker. Oczekiwany czas realizacji takiego zamówienia to 24 godziny w przypadku przesyłek krajowych oraz 72 godziny na terenie Europy. Od lat współpracujemy z takimi sieciami jak Leroy Merlin, NOMI, Brico Marche, Comfort, Castorama czy Polskie Składy Budowlane. Produkty Domino dystrybuuje ponad 1500 sprzedawców w całej Polsce oraz około 2000 dystrybutorów na świecie. Takie liczby zobowiązują nas do profesjonalizmu, terminowości oraz ciągłego rozwoju. Kierownictwo firmy bierze na siebie pełną odpowiedzialność za wdrożenie i utrzymanie systemu zarządzania jakością zgodnie z wymogami normy ISO 9001:2008 oraz deklaruje zaangażowanie wszystkich pracowników w doskonalenie systemu.